Uchwały w sprawie likwidacji szkoły w Sarnowie.
Sprawie kilku dni narazimy dzieci.
Kto z radnych jest za przyjęciem likwidacji szkoły? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a ja 8. Kto z radnych jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kto się wstrzymał? Zatem jest 8 za, 5 jest przeciw i 1 wstrzymujący. Proszę o odczytanie. Stwierdzam zatem, że uchwała została podjęta. Proszę o przedstawienie projektu uchwały w sprawie likwidacji Szkoły Podstawowej w Szkudaju. Proszę panią Bożenę Judecką o przedstawienie takiej uchwały.
Projekt uchwały w sprawie likwidacji Szkoły Podstawowej w Szkudaju.
Bardzo proszę o spokój. To jest bardzo ważna uchwała i proszę wysłuchać jej w skupieniu.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera H i artykułu 5c punkt 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykuł 59 ust. 1, 2 i 3 ustawy z dnia 7 września 1991 roku o systemie oświaty oraz artykułu 12 ust. 1 punkt 2 ust. 3 i 4 ustawy o finansach publicznych Rada Gminy w Kozłowie uchwala co następuje. Z dniem 31 sierpnia 2011 roku likwiduje się Szkołę Podstawową w Szkudaju, jednostkę budżetową gminy Kozłowo. Paragraf 2. Uczniom zlikwidowanej szkoły zapewnia się kontynuowanie nauki w Szkole Podstawowej imieniem Orła Białego w Zaborowie zgodnie z jej obwodem ustalonym odrębną uchwałą. Paragraf 3. Dokumentację zlikwidowanej szkoły przejmuje wójt gminy Kozłowo z wyjątkiem dokumentacji przebiegu nauczania, którą przejmuje warmińsko-mazurski kurator oświaty. Paragraf 4. Należności i zobowiązania likwidowanej jednostki przejmuje gmina Kozłowo. Majątek likwidowanej jednostki pozostaje własnością gminy Kozłowo. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kozłowo. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do niniejszej uchwały.
Zgodnie z artykułem 59 ust. 1 ustawy z dnia 7 września 1991 roku o systemie oświaty szkoła publiczna może być zlikwidowana z końcem roku szkolnego przez organ prowadzący szkołę po zapewnieniu przez ten organ uczniom możliwości kontynuowania nauki w innej szkole publicznej tego samego typu. Stosownie do powyższych wymogów w dniu 22 lutego 2011 roku Rada Gminy podjęła uchwałę nr 7/38/2011 w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej w Szkudaju. O zamiarze likwidacji szkoły w ustawowym terminie powiadomiono Warmińsko-Mazurskiego Kuratora Oświaty, Związek Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Kozłowie oraz rodziców uczniów. Wszyscy rodzice zostali skutecznie poinformowani o zamiarze likwidacji szkoły w formie listownej. Związki zawodowe nauczycieli wyraziły opinię, że przejście uczniów do szkoły w Kozłowie będzie służyć lepszemu i wszechstronnemu ich rozwojowi. Za likwidacją szkoły podstawowej w Szkudaju przemawiają następujące przesłanki. Po pierwsze, uwarunkowania demograficzne. Przewiduje się, że w kolejnych latach liczba uczniów w szkole podstawowej w Szkudaju będzie kształtowała się w granicach 42-47 osób.